Zatytułowanym Wierszozabawa.
No dobrze, Jurku, wierszozabawa, ale przecież dzisiaj nie będą wiersze, tylko proza. Zaprosiłeś nas chyba do...
Tak, masz rację, oczywiście. <laughs> Zupełnie mi to wyleciało z głowy.
Prozozabawa.
Prozozabawa. I też właśnie przygotowałem teksty dla was. Proszę, Olu.
Dziękuję.
Proszę, Katarzyno.
A co to będzie?
Dzisiaj będziemy czytać, interpretować bajkę pod tytułem Czerwony kapturek.
O, to miło, fajnie.
Ale przed tym zrobimy krótkie ćwiczenia dykcyjne na samogłoskach. A, O, E, U, I, Y.
A, O, E,
U, I, Y. O, następnie wra, wre.
A poczekaj, czyli dodajemy sobie takie dwie spółgłoski.
Dwie spółgłoski, tak, WR.
czyli będzie Wra, wro, wre, wru, wri, wry. Ale jeszcze fajnie jest, jak się odwróci.
Aha. To będzie awr.
by było, to by Awr, owr, ewr, uwr, iwr, ywr. Świetnie, nie? Myślę, że awr, owr, ewr, uwr, iwr, ywr.
Pięknie.
Dobrze.
Jeszcze możemy trza, trzo, trze, trzu, trzi, trzy.
Trza, trzo, trze, trzu, trzi, trzy.
Okej. Teraz tylko rozluźnimy.
Odwracamy?
A możemy odwrócić, zobaczymy.
A, trz, o, e, cz, i, ycz.
E, u, icz,
A trz jak patrz. O, i to jest ważne, bo to przeważnie się gubi te końcówki. Patrz.
Patrz. Tak, właśnie.
Patrz.
Słuszna uwaga. Teraz parskniemy sobie dwa razy, żeby rozluźnić aparat mowy.
No dobrze. No dobrze.
Teraz przechodzimy już do Czerwonego kapturka. Aha, jeszcze jest bardzo ważna sprawa, że czytając dany utwór musimy zwrócić uwagę na interpretację.
No, przede wszystkim.
I żeby była też ważna interpunkcja. Czyli to, co pisarz, autor sugeruje nam.
Poprzez znaki interpunkcyjne.
Interpunkcyjne.
Jasne, oczywiście.
Tak. Teraz bym prosił, żebyśmy podzielili sobie postaci. I tak, Olę to bym prosił, żeby przeczytała Czerwonego kapturka.
Dobrze.
Kasiu, ty byś przeczytała mamę.
No dobrze.
Oraz też w późniejszym tekście byś była narratorem.
Mamę i też babcię.
No pewnie, no.
<laughs>
Jak to może babcie.
Natomiast jeszcze chciałbym powiedzieć na temat tych postaci, że autor pisze didaskalia i z tych didaskalii wynika, jaka to jest postać, jak się porusza.
Znaczy, To są takie odautorskie dopowiedzenia, tak? Czyli sugerują nam sytuację jaką albo opisują postać.
Sugestie. Postać, tak. I tutaj no, Czerwony Kapturek to jest taki bardzo łatwowierny.
Tak, no znamy bajkę. Naiwny trochę powiedziałabym.
Naiwny, ale wesoły i radosny.
Beztroska, beztroska.
Wesoły, tak.
Tak. No babcia, jak to babcia, stara, schorowana, siwiuteńka.
Siwa.
Siwiuteńka.
Tak, babuleńka.
Babuleńka, dobrze.
Mama jest opiekuńcza bardzo,
Troskliwa taka.
troskliwa i rodzinna.
No, jasne.
Myśliwy jest odważny, zdecydowany, podejmujący natychmiast decyzję.
Mhm.
Nie boi się żadnej zwierzyny.
No pewnie.
Natomiast wilk, wilk jest zły, niebezpieczny, groźny, zły.
Wilk ma bardzo ostry kły.
Wstępny.
I jest cwany.
Mhm.
Mhm.
To tak mniej więcej prosiłbym teraz o przeczytanie.
No i jest narracja, prawda? Bo tutaj jest dużo narracji, czyli
Tak, dużo narracji.
Czyli didaskalia czytamy, tak, Jurku?
Ja byłbym... Tak, teraz
W
tak, bo
byśmy przeczytali didaskalia.
pierwszym tym.
właściwie to nie są takie klasyczne didaskalia, tylko to są takie narracyjne
Do powiedzenia.
Tak.
dopowiedzenia, ale taką pełnią funkcję, prawda?
Dobra.
Jak didaskalia w utworze. Mhm.
Ja bym zaczął bajeczkę jako narrator.
No dobrze, no to...
Było to w czasach nie tak odległych, ale i nie tak znów bliskich. Rzecz się działa w krainie, w której wszystko wydarzyć się może. Tam mieszkała sobie mama z dziewczynką. Dziewczynką, którą wszyscy nazwali Czerwonym Kapturkiem. A dlaczego? Dlatego, że właśnie dziewczynka nosiła na głowie czerwoną chusteczkę. Czerwony Kapturek miał babcię, która mieszkała w samotnym domku w pobliskim lesie. Dziewczynka często odwiedzała babcię. Pewnego razu babcia zachorowała. Leżała w łóżku, kaszlała, była słaba, <laughs> miała temperaturę, nie mogła nigdzie wychodzić, ani nawet przygotować sobie jedzenia.
Mama dziewczynki upiekła maślanych racuchów, które zapakowała do wiklinowego koszyka, włożyła tam też słoik lipowego miodu i wręczyła kosz czerwonemu kapturkowi i powiedziała:
Idź, czerwony kapturku, do babci. Zanieś jej maślane rogaliki i miód. Podje racuszków, popije miodu, to na pewno jej się poprawi.
Czerwony kapturek wziął koszyk i poszedł znaną sobie ścieżką do domku babci. Kiedy dziewczynka szła sobie przez las, trafiła na polanę, gdzie rosły piękne kwiaty przypominające czerwone dzwoneczki. Pomyślała, że nazrywa ich trochę, zrobi bukiecik i zaniesie babci. Babcia na pewno ucieszy się z takiego pięknego prezentu. I jak pomyślała, tak zrobiła. Zaczęła zrywać czerwone kwiatuszki, podśpiewując sobie przy tym piękną piosenkę.
Będę improwizować teraz, bo nie wiem.
Dobrze.
Jestem czerwonym kapturkiem, dla babci zbieram kwiatuszki, zaniosę jej bukiet z koszyczkiem, w koszyczku miód i racuszki.
Śpiew dziewczynki zwabił na polanę wielkiego szarego wilka. Wilk przysłuchiwał się, jak czerwony kapturek podśpiewuje, i dowiedział się, że dziewczynka wybiera się do chorej babci. Szary wilk był głodny. Czerwony kapturek nadawałby się w sam raz na smaczne śniadanie. Kiedy jednak usłyszał, że dziewczynka idzie do domu samotnej chorej babci, postanowił, że może zjeść i babcię, i czerwonego kapturka. Pobiegł więc szybko wzdłuż ścieżki prowadzącej do babcinej chatki i zapukał do drzwi.
Kto tam? Zapytała słabym głosem babcia.
To ja, czerwony kapturek, babciu.
Zawołał wilk, próbując naśladować śpiewny głos dziewczynki.
Przyniosłam ci koszyczek jedzenia i lekarstwa.
Ach, jak to dobrze! Zaczekaj, wnusiu. Już ci otwieram drzwi, tylko, tylko wstanę z łóżka.
Po chwili wilk usłyszał szczęk zdejmowanego skobla i skrzypienie uchylających się drzwi. Babcia nawet nie zdążyła krzyknąć, kiedy głodny wilk otworzył swój wielki pysk i połknął ją w całości. Zadowolony z siebie postanowił zaczekać na czerwonego kapturka. Zamknął okiennicę, żeby do środka nie wpadło zbyt dużo światła, i wskoczył do łóżka babci.
Nie minęło zbyt wiele czasu, kiedy do drzwi zapukała dziewczynka z koszyczkiem i bukiecikiem czerwonych kwiatów w ręce.
Dzień dobry, dzień dobry, babciu kochana. To ja, Czerwony Kapturek. Otwórz proszę.
Poprosiła dziewczynka.
Drzwi są otwarte, możesz wejść.
Rozległ się nieprzyjemny głos z wnętrza izby. Czerwony Kapturek zdziwił się nieco, ale wszedł śmiało do środka ciemnego mieszkania.
Babciu, a czemu tu jest tak ciemno? Czemu zamknęłaś okiennicę?
Zapytała dziewczynka.
Słońce mnie razi, moja wnusiu.
Zachrypiał wilk. Czerwony Kapturek zbliżył się do łóżka babci. Trochę światła wpadało przez uchylone drzwi i dziewczynka zauważyła, że babcia jakoś dziwnie wygląda.
Babciu, a czemu masz taki dziwny, gruby głos?
Przecież jestem chora, wnusiu, i jestem <coughs> zachrypnięta, dlatego tak dziwnie mówię.
A czemu masz takie wielkie, świecące oczy?
Oczy mi błyszczą od choroby, moje dziecko.
A czemu masz takie wielkie zęby, babciu?
A żebym cię mogła zjeść!
Wilk kłapnął wielką paszczą i połknął czerwonego kapturka. Zadowolony, że mu się tak znakomicie powiódł niecny plan, rozłożył się wygodnie na babcinym łóżku i zaraz zasnął. Zaczął przy tym okropnie chrapać. Chrapał tak głośno, że usłyszał to myśliwy jemioła. Zakradł się jemioła pod babciną chatkę i zajrzał do środka. Nie mógł uwierzyć w to, co zobaczył. Na łóżku leżał olbrzymi wilk z brzuchem wydętym jak balon. Myśliwy zdjął flintę z pleców, wycelował i wystrzelił prosto w chrypiące wilczysko. Pękł wielki brzuch wilka, a ze środka wyskoczył czerwony kapturek wraz z babcią. Wilk zerwał się na cztery łapy i przerażony zaczął uciekać.
Żebym cię w tym lesie więcej nie widział, ty nic poniu!
Krzyczał za nim jeszcze myśliwy jemioła.
Babcia i czerwony kapturek bardzo dziękowały swojemu wybawcy. Dziewczynka wyjęła z koszyka maślane racuszki, miód i zjedli je wszyscy ze smakiem. A do tego wypili znakomity, pyszny miodek i wznieśli nim toast za szczęśliwe zakończenie.
Dziękuję bardzo. Bardzo mi się podobała ta interpretacja. Na teraz bym taką miał jeszcze jedną prośbę, że przeczytamy jeszcze raz, ale rezygnujemy z didaskalii, z tych dopowiedzeń,
Z tych dopowiedzi. Aha.
które są odautorskie.
To poczekaj, tu sobie kartki ułożymy. No tak, bo one nam tutaj sugerowały pewne rzeczy, prawda, że wilk kłapnął wielką paszczą i połknął. No dobrze, to co?
Dobrze, to możemy zacząć.
To poczekaj, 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 poczekaj.
Dobrze. Było to w czasach nie tak odległych, ale i nie tak znów bliskich. Rzecz się działa w krainie, w której wszystko wydarzyć się może. Tam mieszkała sobie z mamą dziewczynka, którą wszyscy nazwali Czerwonym Kapturkiem. A dlaczego Czerwonego Kapturka tak właśnie nazwano? Ano dlatego, że dziewczynka zawsze nosiła na głowie czerwoną chusteczkę. Czerwony Kapturek miał babcię, która mieszkała w samotnym domku w pobliskim lesie. Dziewczynka bardzo często odwiedzała babcię, ale pewnego razu babcia zachorowała. Leżała w łóżku, kaszlała, była słaba, miała temperaturę, nie mogła nigdzie wychodzić, ani nawet przygotować sobie jedzenia. Wtedy mama dziewczynki upiekła maślanych racuchów, które zapakowała do wiklinowego koszyka, włożyła tam też słoik lipowego miodu, wręczyła kosz Czerwonemu Kapturkowi i powiedziała.
Idź, czerwony kapturku, do babci. Zanieś jej maślane racuszki i miód. Podje racuszków, popije miodu, to na pewno jej się polepszy.
Czerwony Kapturek wziął koszyk i poszedł znaną sobie ścieżką do domku babci. A kiedy dziewczynka szła sobie przez las, trafiła na polanę, gdzie rosły piękne, przypominające czerwone dzwoneczki kwiaty.
Pomyślała, że nazrywa ich trochę, zrobi bukiecik i zaniesie babci. Babcia na pewno ucieszy się z takiego pachnącego, kolorowego bukietu. Jak pomyślała, tak zrobiła. Zaczęła zrywać czerwone kwiatuszki, podśpiewując sobie przy tym piękną piosenkę.
Jestem czerwonym kapturkiem, dla babci zbieram kwiatuszki, zaniosę jej bukiet z koszyczkiem, w koszyczku miód i racuszki.
Śpiew dziewczynki zwabił na polanę wielkiego szarego wilka. Wilk przysłuchiwał się, jak czerwony kapturek podśpiewuje, i dowiedział się, że dziewczynka wybiera się do chorej babci. A szary wilk był głodny. Czerwony kapturek nadawałby się w sam raz na smaczne śniadanie. Ale kiedy jednak usłyszał, że dziewczynka idzie do domu samotnej chorej babci, postanowił, że może zjeść i babcię, i czerwonego kapturka. Pobiegł więc szybko wzdłuż ścieżki prowadzącej do babcinej chatki i zapukał do drzwi.
Kto tam?
To ja, czerwony kapturek. Przyniosłam ci koszyczek z jedzeniem i lekarstwa.
Och, jak dobrze. Zaczekaj, wnusiu. Już ci otwieram drzwi. Zaczekaj, tylko wstanę z łóżka.
Po chwili wilk usłyszał szczęk zdejmowanego skobla i skrzypienie uchylających się drzwi. Babcia nawet nie zdążyła krzyknąć, kiedy głodny wilk otworzył swój wielki pysk i połknął ją w całości. Zadowolony z siebie postanowił zaczekać na czerwonego kapturka. Zamknął okiennicę, żeby do środka nie wpadło zbyt dużo światła i wskoczył do łóżka babci. A nie minęło zbyt wiele czasu, kiedy do drzwi zapukała dziewczynka z koszyczkiem i bukiecikiem czerwonych kwiatów w ręce.
Dzień dobry, kochana babciu, to ja, czerwony kapturek. Otwórz, proszę.
Wilk.
Babciu, babciu, a tak drzwi są otwarte, możesz wejść.
Drzwi są otwarte. Otwarte,
Rozległ się nieprzyjemny głos z wnętrza izby.
No to nie czytamy didaskaliów.
No tak, oczywiście.
Czerwony kapturek zdziwił się nieco, ale wszedł śmiało do środka ciemnego mieszkania.
Babciu, a czemu tu jest tak ciemno? Czemu zamknęłaś okiennicę?
Słońce mnie razi, moja wnusiu.
Czerwony kapturek zbliżył się do łóżka babci. Trochę światła wpadało przez uchylone drzwi i dziewczynka zauważyła, że babcia jakoś dziwnie wygląda.
Babciu, a czemu masz taki dziwny, gruby głos?
Przecież jestem chora, wnusiu, i zachrypnięta, dlatego tak dziwnie mówię.
A czemu masz takie wielkie, świecące oczy?
Oczy mi błyszczą od choroby, moje dziecko.
A czemu masz takie wielkie zęby, babciu?
Żebym cię mogła zjeść!
Zadowolony, że mu się tak znakomicie powiódł niecny plan, rozłożył się wygodnie na babcinym łóżku i zaraz zasnął. Zaczął przy tym okropnie chrapać. Chrapał tak głośno, że usłyszał to myśliwy jemioła. Zakradł się jemioła pod babciną chatkę i zajrzał do środka. Nie mógł uwierzyć w to, co zobaczył. Na łóżku leżał olbrzymi wilk z brzuchem wydętym jak balon. Myśliwy zdjął flintę z pleców, wycelował i wystrzelił prosto w chrapiące wilczysko. Pękł wielki brzuch wilka, a ze środka wyskoczył czerwony kapturek wraz z babcią. Wilk zerwał się na cztery łapy i przerażony zaczął uciekać.
Żebym cię w tym lesie więcej nie widział, ty nic poniu!
Babcia i czerwony kapturek bardzo dziękowały swojemu wybawcy. Dziewczynka wyjęła z koszyczka maślane rogaliki i miód. Zjedli je ze smakiem, a do tego wypili miodek, którym wszyscy troje wznieśli toast za szczęśliwe zakończenie. Tak by to mniej więcej chyba wyglądało, chociaż pamiętajmy o tym, ja myślę, że tutaj może trochę Za bardzo, Jurku, zbliżyłeś chyba narrację do postaci wilka.
Wilka, tak, masz rację, za mocno, tak, ta interpretacja.
Że za mocno chyba była, prawda? Ola, jak ty uważasz, że narracja była takie odniosłam wrażenie, ale może to mnie się tylko,
No tak, ale po to są próby, próby,
Próby, tak.
żebyśmy sobie tutaj pewne rzeczy ustalali.
próby, żeby potem dojść.
I też
Ważne jest, myślę o tym, żebyśmy pamiętali, że to, co mówimy, żeby było plastyczne, prawda?
plastyczne.
Żeby było wyraźne, opisujące i takie sprawiające wrażenie naturalności i tych wszystkich emocji takich, żeby przekazać te wszystkie emocje, które w tekście są zawarte.
Naturalności. I są zawarte. Tak. No i ważne też jest, co mówimy, jak mówimy, gdzie mówimy i do kogo
Do kogo i
I po co?
mówimy, po co, tak, co.
po co? I po co? I po co?
Także dziękuję.
A to nasze po co służyło temu, żeby przybliżyć właśnie sposób ładnej interpretacji, czy to wiersza, czy to prozy i dialogu.
Przybliżyć interpretacji i dialogowania. Tak.
Oczywiście. I dialog.
Dziękuję serdecznie, Kasiu i Olu. Dziękuję
Dziękujemy.
To my dziękujemy, że nas zaprosiłeś.
bardzo. Kłaniam się
Zaprosiłeś.
Miło nam było.
i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.